Dzień dobry, jesteśmy w Big Book Cafe MDM w samym centrum Warszawy. A po co? Po to, żeby porozmawiać na temat kultury, technologii i bycia kobietą w biznesie. To jest kolejny odcinek rozmowy z cyklu Her Story, czyli jej historia w 5 pytań. Partnerem tego cyklu jest HP Polska, a moją dzisiejszą gościnią, która związana jest z HP Polska, jest Dagmara Dzienisiewicz i jak zawsze próbuję przetłumaczyć na polski stanowisko, które piastuje Dagmara w HP Polska. Jesteś odpowiedzialna za współpracę z partnerami. Zgadza się?
Tak, zgadza się. Pracuję w kanale partnerskim i zajmuję się współpracą z partnerami HP.
No to już wiemy, z kim dzisiaj rozmawiamy. Zapraszam do posłuchania opowieści o tym, jak kobiety pracują w biznesie technologicznym. Chciałam zacząć od tego, na czym opiera się, jak rozumiem, twoje doświadczenie. Ono jest dość różnorodne, także międzynarodowe. I chciałam cię zapytać o taki moment, w którym zdecydowałaś, że ten biznes technologiczny to jest twój świat i warto w nim zostać na dłużej.
Tak naprawdę to był proces.
Myślałam, że powiesz, tak naprawdę decyzja podjęła się sama. <laughs>
Poniekąd tak, natomiast był to proces. Szukałam swojej drogi, jak pewnie większość młodych osób i próbowałam różnych rzeczy, tak? Natomiast to, co jakby rozpoczęło moją drogę, to na pewno była taka chęć właśnie odbywania różnych podróży międzynarodowych i zdobywania doświadczeń za granicą. I między innymi moja kariera zawodowa rozpoczęła się, związana z biznesem technologicznym, rozpoczęła się w momencie, gdy podjęłam pracę w firmie WebHelp, która jest outsourcingiem HP. I to miało miejsce w Pradze, także tutaj tak naprawdę zaczęłam współpracę z firmą HP.
Mówisz po czesku?
Mówię, no w tej chwili wiadomo, jak jest z językiem, tak? Jeżeli się go nie używa, to gdzieś tam to się zatraca. Natomiast czasami nawet jak mam okazję gdzieś tam bywać, słyszeć język czeski, to staram się nadążać. Poza tym mam jeszcze znajomych z tamtego okresu czasu, kiedy mieszkałam w Pradze i gdzieś tam sentymentalnie też wracam do języka czeskiego, tak, i do tego okresu.
Do tego. A powiedz, gdybyś miała jakoś tak spróbować podsumować tamten okres, to czego przede wszystkim nauczyła cię w pracy w środowisku właśnie międzynarodowym?
Bo zakładam, że nie pracowałaś tylko z Czechami, tylko pewnie z osobami z różnych krajów.
Tak. Ja myślę, że w ogóle przebywanie w towarzystwie międzynarodowym, niezależnie czy jest to wynikiem kultury organizacji, dla której pracujemy, czy właśnie tutaj jest efektem odbywanych podróży i tak dalej, to zawsze uczy pewnej otwartości, poszerza nasze horyzonty. To jest totalnie moje doświadczenie. Myślę, że w momencie, gdy wkroczyłam, zaczęłam się otaczać tym towarzystwem międzynarodowym, odkryłam też siebie, jakby swoje, zaczęłam testować własne możliwości. To jednak było takie stopniowe wychodzenie spoza strefy komfortu. Także na pewno uczy nas otwartości, elastyczności większej, ale też ciekawości tego, co inne, różnorodne, nowe dla nas. Na pewno uczy też nas większej tolerancji
Albo zmusza do niej.
albo zmusza, tak, akceptacji. Tak. To jest jakby podsumowanie tych moich doświadczeń. Ale też pokazało mi, w ogóle dało mi takie przemyślenie właśnie w tamtym momencie dopiero, kiedy zaczęłam już przebywać w tym towarzystwie międzynarodowym, że jednak język angielski i ta nauka, która gdzieś tam wcześniej była odbyta, daje nieprawdopodobne możliwości, tak? I rzeczywiście to jest coś, co owocuje na przyszłość i sprawia, że tak naprawdę ten świat trochę staje się bez granic i to jest piękne.
Rozmawiałyśmy o Twoich doświadczeniach, o początku Twojej drogi zawodowej. Do firmy technologicznej trafiłaś po studiach związanych z zarządzaniem. Czy to jest wiedza, którą wykorzystujesz w praktyce?
Na pewno tak. Poza tym jakby faktycznie studiowałam na Wydziale Zarządzania i pierwszy stopień studiów to było zarządzanie. Drugi stopień i studia magisterskie kończyłam na kierunku International Business, czyli biznes międzynarodowy i tutaj studiowałam po angielsku. I więc dało mi to na pewno też taką dużą pewność, jeśli chodzi o stosowanie właśnie języka angielskiego w biznesie, zupełnie inny pogląd na to wszystko. I rzeczywiście umiejętności takie, myślę, że ta szkoła bardzo jest związana z taką, kształtuje nas też między innymi do tego, żeby pracować w korporacji, żeby nawiązywać relacje, uczy nas tego. Także tutaj studia były jak najbardziej trafione. Zresztą jakby wybierając studia, moją główną motywacją było to, czy będę mogła odbyć tutaj, będę mogła pojechać na wymianę zagraniczną. Myślę, że na tamtym etapie to był jakby mój Moja główna motywacja, tak, żeby jednak wybrać kierunek studiów, który mi to umożliwi, bo pewnie jak większość osób na tamtym etapie, zdając maturę, gdzieś tam szukałam jeszcze swojej drogi. Myślę, że też to, co wykorzystuję i to, co te studia mi umożliwiły, to między innymi to, że w trakcie studiów ja cały czas pracowałam, mimo że studiowałam dziennie i pracowałam jako konsultantka do spraw sprzedaży dla jednej firmy z branży beauty w perfumeriach. I to był taki naprawdę duży trening właśnie umiejętności sprzedażowych, interpersonalnych. Dało mi to też bardzo dużą pewność siebie, właśnie nauczyło mnie budowania relacji z ludźmi, więc myślę, że jakby połączenie tej wiedzy takiej teoretycznej z tym, że mogłam jednak praktykować różnego rodzaju i techniki sprzedażowe, i również kształcić się w tym zakresie, to potem gdzieś tam znalazło odzwierciedlenie i do tej pory wykorzystuję to w codziennej pracy.
Niezły przeskok z branży beauty do branży technologicznej.
A jeszcze po drodze było, <laughs> tak jak mówię, to był proces i taka chęć poszukiwania. Aczkolwiek ci, którzy pracują w sprzedaży, jakby zawsze mówią, że sprzedawać można wszystko. Pewnie tutaj większość osób i sprzedawców się z tym zgodzi, że nie do końca jakby produkt nie jest żadnym ograniczeniem, tak? Tylko daje nam nowe przestrzenie do tego, jak to sprzedawać.
Rozmawiamy o biznesie technologicznym. Ty jesteś kobietą i nie mogę cię nie zapytać o to, czy ty czujesz w jakiś sposób, że jesteś traktowana, nie wiem, inaczej, specjalnie, właśnie przez to, że pracujesz w takim biznesie uważanym za bardzo męski, czy to według ciebie w tej chwili już w ogóle nie ma kompletnie żadnego znaczenia?
Nie jest to zupełnie moje doświadczenie. Nigdy nie miałam takich spostrzeżeń, żebym była traktowana inaczej, gorzej, trudniej, żeby było mi trudniej z tego powodu, że jestem kobietą. Myślę, że na przestrzeni ostatnich lat w ogóle ta ilość kobiet znacznie wzrosła w tej branży, co myślę świadczy o tym, że jednak to jest branża przyjazna i w żaden sposób nie wpływa na komfort kobiet i tego, jak one się w tej branży czują. Przynajmniej w tym negatywnym aspekcie. Natomiast no, znam mnóstwo kobiet, które mają świetne kariery w branży IT, rozwijają się, są liderkami, zarządzają zespołami często męskimi. I nawet nie chciałabym myśleć, że to, gdzie one są, jakkolwiek jest związane z ich płcią.
Jest to ich ciężka praca, doświadczenie, osobowość, predyspozycje do tego typu działań. No oczywiście są aspekty, gdzie kobiety mogą uważać, że jest trudniej, ale nie jest to związane z branżą, tak? Tylko bardziej z dużo szerszym aspektem, aspektem społecznym. I tu myślę, że jest jeszcze sporo wyzwań, tak. Ale też myślę, że przepracowane przez same kobiety, tak, bo to jest nie tylko to są oczekiwania społeczne wobec kobiet, ale też oczekiwania kobiet wobec samych siebie. Myślę, że znacznie lepiej jednak mężczyźni potrafią odpuszczać pewne rzeczy, natomiast kobiety jednak nadal mają tendencję do tego, do bycia na 100% w każdym obszarze ich działań. No i to przekłada się poniekąd na tą trudność. Według mnie oczywiście to jest tylko moja subiektywna opinia na ten temat, pewnie wynikająca z doświadczeń.
Wynikająca z autopsji.
Tak.
Być może dobrym pomysłem będzie wprowadzenie drugiego cyklu, jego historia i popytanie panów o to, <laughs> czy te ich perspektywy jakoś się krzyżują z tym, o czym wy mówicie. Czy ty wykorzystujesz nowe technologie? Nie chodzi mi teraz o życie zawodowe, czyli o to, jak żyjesz prywatnie, w taki sposób, żeby nie wiem, polepszać jakość swojego życia. Czy w ogóle uważasz, że ten świat technologii niekoniecznie musi wpływać na taki balans pomiędzy właśnie, nie wiem, pracą, życiem prywatnym, życiem rodzinnym?
To znaczy, ja jestem fanką nowych technologii. Na pewno uważam, że po to one są stworzone, żeby jednak ułatwiać nam życie. I tak jak mówisz, zaczynając od czysto takich prozaicznych kwestii związanych, nie wiem, chociażby z tym, że w ostatnim czasie chyba wszyscy nabyli, lub większość osób nabyła smartwatche, które śledzą nasze statystyki, ile zrobiliśmy kroków, jakie jest nasze tętno spoczynkowe i zachęcają nas do aktywności, czyli do poprawy takiego swojego dobrostanu. Mieszkając w mieście, nie wiem, używamy nawigacji, żeby sprawnie przemieścić się z jednego miejsca do drugiego.
Tutaj bym się zastanawiała, czy to dobrze, bo ja mam wrażenie, patrząc na samą siebie, że odkąd używam nawigacji, to już kompletnie nie orientuję się, gdzie jestem, <laughs> tylko tak naprawdę jeszcze tak jak mówi do mnie telefon czy komputer pokładowy, a jednak kiedyś mam wrażenie, że miałam lepszą orientację w terenie.
To znaczy, to na pewno jest słuszny punkt, dlatego że sama mam takie doświadczenie w momencie, gdy mieszkałam w innych miastach, I polegałam głównie na transporcie publicznym oraz na własnych nogach, żeby w ogóle, czy często jeździłam na rowerze, na przykład mieszkając w Pradze, bardzo często zwiedzałam sobie właśnie w ten sposób i nabywałam orientacji poprzez takie świadome podążanie za jakąś trasą, tak? Natomiast no, w tej chwili opieram się głównie na nawigacji i tak, i to jest rzeczywiście złudne, bo ja mimo, że w Warszawie mieszkam już od wielu lat, to <laughs> bardzo często nie wiem, gdzie jest jaka ulica, w jaki sposób dotrzeć do danego miejsca, także poruszam się w takim, bez nawigacji, tylko i wyłącznie po takim bezpiecznym moim kwadracie w pobliżu domu, dokładnie, i gdzie wiem, że mogę na pewno uniknąć korków, więc to jest raz.
Gdzie wiesz, że się nie zgubisz.
Natomiast jeszcze wracając do twojego pytania, tak, generalnie bardzo poprawia technologia jakość życia, ale jest oczywiście też pułapką. Cały koncept pracy zdalnej, tak, i tutaj lub pracy hybrydowej. Myślę, że też bardzo jakby zmienił postrzeganie tego wszystkiego, bo z jednej strony technologia daje nam niesamowitą możliwość właśnie pracy z domu, z drugiej strony myślę, że to jest też kwestia indywidualna, bo słyszałam komentarze, zwłaszcza w tej pierwszej fazie, kiedy pandemia przymusiła nas do tej pracy zdalnej, że ludzie nie odnajdywali się właśnie w takiej przestrzeni domowej, że zatracali się, nie wiedzieli, co jest tutaj pracą, co jest życiem rodzinnym. Bardzo się to przenikało. Tutaj muszę powiedzieć, że ja jestem bardzo zadowolona właśnie z tego, że technologia w ten sposób nam sprzyja, żeby jednak tą pracę hybrydową czy zdalną wykonywać. Natomiast sama zatracam się czasami, ponieważ większość aplikacji znajduje się na moim telefonie. Jestem w podróży, czy właśnie wieczorami, jak już teoretycznie nie pracuję, tak? Ale jednak czasami korci mnie, żeby spojrzeć na ten telefon, sprawdzić, co się dzieje na mailu i jest to swego rodzaju pułapka, tak? Natomiast no, na koniec dnia to my o tym decydujemy i mamy na to wpływ. Jest to trudne, ale mimo wszystko nie wróciłabym do tego czasu, kiedy tych możliwości nie mieliśmy.
Ja tak się uśmiecham, jak słyszę, że mówisz, że to my decydujemy i to my mamy na to wpływ. Tak, to prawda. Z drugiej strony coraz więcej miejsca w takiej debacie, nie tylko już chyba naukowców, ale takiej powiedziałabym powszechnej czy publicznej, zajmuje kwestia na przykład sztucznej inteligencji.
I kiedy jakby wyjdziemy poza te najprostsze takie funkcje, z których korzystamy i zaczniemy zastanawiać się nad tym w ogóle, jaka przyszłość nas czeka z tym partnerem, którym jest sztuczna inteligencja, to przecież są takie, nawet nie wiem, czy to nazwać teoriami, prognozy, które mówią, że za chwilę to my zaczniemy być w sumie niepotrzebni sztucznej inteligencji, bo te algorytmy też rozwijają się same, jakby już w tym rytmie, który został im nadany, więc nie do końca mamy wpływ na to w gruncie rzeczy, jak to będzie wyglądało. Ciekawa jestem, jak ty to widzisz. Nie chodzi mi wyłącznie o sztuczną inteligencję, ale jednak o te bardzo, bardzo istotne zmiany i o to, jakie wyzwania przed nami jako ludźmi stoją właśnie w kontekście tego, jak bardzo technologicznie ten świat, który znamy, się zmienia i być może, który też odchodzi trochę w zapomnienie.
No tutaj myślę, że dostęp do generatywnej sztucznej inteligencji to jest w ogóle totalnie zmienił postrzeganie nasze wszystkiego i jesteśmy świadkami tak naprawdę kolejnej takiej gigantycznej rewolucji technologicznej. I ciężko rozmawiać w tej chwili o nowych technologiach bez właśnie wspominania sztucznej inteligencji, bo w zasadzie każda branża technologiczna, ale też niezwiązana stricte z technologią, tak czy inaczej będzie jakby oparta na tych rozwiązaniach sztucznej inteligencji i w każdym urządzeniu, które obsługujemy, ta sztuczna inteligencja będzie. Także rzeczywiście jest to temat bardzo na czasie. Kto śledzi nowinki technologiczne, jakby ma tego świadomość. Natomiast tak, no, wiąże się to z pewnym ryzykiem. Powiedziałabym, że nawet całkiem sporym. Na pewno ryzykiem dużym jest izolacja społeczna rosnąca i jednak myślę, że coraz więcej ludzi będzie się zatracać w tej przestrzeni internetowej, przestrzeni nowych technologii, natomiast będzie coraz, coraz to większa izolacja społeczna i to nie jest dobre w kontekście przyszłości, bo jednak jesteśmy ludźmi, wywodzimy się z tych interakcji i tutaj mamy znaczną przewagę nad chociażby sztuczną inteligencją.
Mamy emocje.
Mamy emocje, ona jeszcze nie ma. No właśnie, pytanie, dokąd nas to zaprowadzi, czy te algorytmy będą w stanie się tak przekształcić, żeby... No tutaj nie sądzę już, nie chciałabym iść tą drogą, nawet myśleć, że to się kiedykolwiek stanie. Na pewno ryzykiem jest to, że jednak wiele osób będzie musiało się przebranżowić, tak? Pojawią się nowe zawody, niektóre osoby będą musiały po prostu się przekwalifikować, żeby umieć tą technologię wykorzystywać.
I po prostu doprowadzić do jakiejś optymalizacji tych zasobów ludzkich w taki konstruktywny sposób. Więc to jest na pewno też duże zagrożenie. Albo szansa. No, dwojako to można traktować. Także tutaj zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Natomiast kolejnym zagrożeniem myślę, że jest dezinformacja i szerzenie fake newsów, które już większość z nas miał okazję gdzieś tam spotkać się czy z fake newsami, czy właśnie z takimi formami dezinformacji, które są czystą formą manipulacji, tak? I to niesie ze sobą wiele, wiele ryzyk, jest zagrożeniem. Także myślę, że to są te największe, tak? Które gdzieś tam się z tym wiążą i które mi w tej chwili przychodzą na myśl. I nie wiem, czy było jeszcze jakieś...
<laughs> Rozmawiamy o wyzwaniach, o zagrożeniach, o jakichś obawach, które mogą się wiązać z tym, jak zmienia się pod wpływem technologii świat. Do tych fake newsów i dezinformacji ja dodałabym jeszcze chyba zmianę naszych sposobów zachowania w internecie. Mam tutaj na myśli też bardzo jakby rosnącą siłę hejtu, siłę negatywnych komentarzy, negatywnej obecności tak naprawdę w świecie wirtualnym. Kiedy obserwuje się i też zresztą chyba już badania to też pokazują to, co dzieje się w mediach społecznościowych, to część portali, które miały służyć budowaniu relacji, właściwie służą w tej chwili tylko i wyłącznie do tego, żeby komuś zrobić coś złego i coś negatywnie skomentować, więc to też jest na pewno zmiana, którą pewnie warto jakoś obserwować i uważać na to, co się z nami dzieje pod wpływem też tej wolności technologicznej.
A zdecydowanie to jest duże ryzyko związane w ogóle z rozwojem mediów społecznościowych, więc nawet nie samej sztucznej inteligencji. I to jest bardzo niepokojące. Jakiś czas temu nawet słyszałam, jak ktoś, chyba Aleksandra Kwaśniewska, wypowiadała się w jakimś podcaście, że ona tym osobom, które hejtują jej osobę, generalnie życzy szczęścia, bo i bardzo mi się to spodobało i w ogóle skłoniło mnie do jakiejś takiej refleksji, bo uważam, że osoby, które piszą negatywne komentarze pod postami jakichś ludzi, tak naprawdę muszą być bardzo nieszczęśliwe, że poświęcają swój czas na to, żeby wylać jakieś takie wiadro negatywnych rzeczy na drugą osobę. Tym bardziej, że nie jest to konfrontacja face to face, która jest jakby gdzie możliwe jest wywiązanie się pewnej dyskusji, konfrontacji opinii, tak? Tylko jest to po prostu wylewanie swoich frustracji na drugą osobę. Ja tego nie rozumiem. To jest bardzo niebezpieczne też w kontekście dorastania młodzieży, tak? I tego, że jednak w tej chwili już widzimy falę rosnących depresji wśród dzieci i tak dalej. I myślę, że to jest szalenie trudne też dla rodziców, żeby uchronić te dzieci, żeby budować w nich takie poczucie własnej wartości, żeby one nie identyfikowały się w żaden sposób w tym, co widzą w internecie. Zwłaszcza, że właśnie na mediach społecznościowych postowane są te zdjęcia, które są najczęściej perfekcyjne. Teraz jest ten nowy trend, tak? Takiego większego pójścia w ten trend naturalności, tak? Ale jednak to jest jakaś nisza. Myślę, że większość nastolatek, dzieci porównuje się z osobami, które jednak skłonne są do pokazywania takiego perfekcjonizmu, tak? To sprawia, że ale myślę, to sprawia, że one czują się źle, czują się gorzej, dążą do tego w jakimś stopniu, ale tak naprawdę nigdy tam mogą nie być ze względu na to, że nie jest to po prostu prawdziwe. A my jako dorośli sami też ulegamy temu, tak? Więc ciężko te dzieci uchronić tak naprawdę i tutaj sama jestem jeszcze nie na tym etapie, ale myślę, że za jakiś czas też mnie to dotknie. Więc staram się po prostu od najmłodszych lat budować to poczucie właśnie takiej wartości nie wynikające z porównywania się z innymi, tak?
I niech to będzie optymistyczny akcent na koniec. Nie wszystko jest przez technologię jeszcze zawłaszczone. Wciąż jest w nas miejsce na emocje i na to, co najbardziej jakoś osobiste i intymne. Dziękuję Ci bardzo za tą rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
To było kolejne inspirujące spotkanie z cyklu Jej historia. W 5 pytań. Tych pytań troszkę nam się zrobiło więcej, ale tak to jest z fajnymi, ciekawymi rozmowami. Bardzo dziękuję. Nazywam się Anna Król, a partnerem tego cyklu jest HP Polska.